Siemano widzowie, witam was już w kolejnym odcinku serii Minecraft Super Szkoła. Tak, kochani, witam was już w kolejnym odcinku serii Minecraft Super Szkoła, a bardziej Super Dom Meksoma, ponieważ dzisiaj poszedłem z naszym nowym kolegą Barterem do właśnie domu Meksoma, gdzie jego brat nas troszkę irytował i wyciągnął spluwę, więc trochę się wystraszyliśmy, ale już wam nie zdradzę, więc po prostu zobaczcie resztę w odcinku. No i co? Ja się z wami żegnam, no i co? Bajo! Siemano widzowie, witam już w kolejnym odcinku serii Minecraft Super Szkoła 2. No w sumie to już nie Super Szkoła, bo szkoła jest tam, o, a my idziemy do kolegi Meksoma. Przywitaj się, Barter! Siema! Siema, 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 kluski czołem, Barter ma na głowie, jest z makaronem. Jak chcesz mieć komentarz do losowania,
Ty gadasz. Komentarz do losowania. Hashtag brat Meksoma.
to napiszcie hashtag brat Meksoma, to może właśnie ty zostaniesz wylosowany bądź wylosowana naszą serię fabularną Minecraft Super Szkoła 2. O! Dobra, już się wygadałem, już się wygadałem. Tylko... Nie wiem, ja zapukam może w ścianę.
Ty.
Mam dla Meksoma w ogóle poczęstunek w plecaku.
Co za dzieciak.
Dobra, pukam w ścianę, halo Mekson!
Siema, elo, elo,
O, siema, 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 elo, piona.
Siema!
elo.
Dobra, co tam stary, gdzie idziemy?
Do mojego pokoju.
No, dobra, dobra.
Do ale uważajcie, mam złego, słabego brata.
Cześć mały! Oj, jaki ufolt.
Cześć!
Dobra, idź jednak, nie chcę. Idź się baw zabawkami, tu masz tego kaczuszkę.
Co ja ci mówiłem o sprzątaniu? Czemu wrzucasz zabawki? Posprzątaj to teraz.
Dobra, ja może odłożę plecak tutaj.
Nie.
Dobra, Mekso, chodź na chwilę na dół.
Mogę iść z wami?
Idziemy, chodź.
Bo się trochę czuję
Tak.
Tak, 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 tak.
niebezpiecznie. Dzięki.
Mam nadzieję, że twój brat będzie git. Nie wiem, nie słyszę go.
Nie będę.
Ale ogółem to powiem ci tyle. Przyniosłem prezent. Ten mały kaszalot jest w stanie zabrać mi prezent?
No. On zabierze wszystko, co jest słodkie.
Co?
Plecak, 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 plecak. Kaszojat! Oddawaj to!
Co? Co? Co mam ci oddać?
Oddawaj to! Oddawaj te cukierki!
Nic nie mam. Nic nie mam.
Oddawaj to! Kaszojat!
Nic nie mam.
Młody! Ja idę
Nic nie mam.
To był dla twojego brata Meksoma, nie rozumiesz, że też przeszliśmy
do rodziców.
A ja nic nie mam.
poczęstunek jakiś.
Ja ci zabiorę...
No, mózgu też nie masz.
No,
Ja ci zabiorę
Dobra.
chyba ty.
Sebastiana. Zabieram ci Sebastiana, aż dopóki nie oddasz.
Nie.
No i tak, nie?
Ja pierdzielę, ja nie wytrzymię. Dobra, dobra, dobra. Dobra.
Meksiom! Jak mi nie dasz zagrać, to powiem to tacie.
Oj.
Ale masz twój komputer!
Mój nie działa.
Jak twój nie działa? Przecież przedwczoraj był
Daj mi zagrać, powiem to tacie.
pomoc.
No to niezły brat. Nie bądź 60, okej.
Idź spać.
Ja.
Cześć, zmierzę się do twojego poziomu.
Za chwilę twoja dobranocka będzie puszczana w telewizji.
Właśnie dobranocka jest o
Idź na dół.
Powiem tacie.
21, jest godzina 20.
Będziesz miał karę.
20:50.
Tak.
Będziesz miał karę.
Dobra, jeśli nam odpuścisz, to kupię ci ładowanie do Brawl Stars. Na 30 zyla.
Ile? Ile?
30 zyla, ale to będzie jakieś 100 gemów. Chcesz więcej?
Dobra, dobra.
Boże, on ma niebieskie jakieś włosy. Widziałeś to? Takie...
Dobra, czekaj.
Do dzieci trzeba mieć szacunek.
Taki irokez.
Taki trochę elektryczny.
On ma włosy takie dziwne. Nie wiem, serio. Dobra, stary, stary, stary. Co robimy?
No. Możemy grać.
I ja bym coś zagrał.
Ty, ile on ma włosów?
Nawet wiem w co.
Nie wiem, czy widzicie, ale patrzcie, ile on włosów.
Co on robi?
Nie wiem, dobra, idź na dół, idź do toalety, nie wiem.
Ty, bo on się spieprzy z tych schodów.
Idź obudź.
No dobrze chyba.
Dobra, już wolę to, żeby gadał. Dobra, chodźcie, odpalamy kanał, w ogóle patrzcie, widzowie. FILIPEX_MC. Tutaj macie odcinek poprzedni, który wstawiłem, gdzie Raven wrócił, więc macie wbić na niego, bo jak nie, to... Jak nie, to co, barter?
O, to wtedy nie znajdziecie stówy pod nogami na ulicy.
No właśnie, to nie znaczy, że jest stówy pod nogami na ulicy.
Nie będzie na chodniku.
Napiszcie tak, stówka to barter, byś chciał mi przysiąść serduszko?
Oczywiście, przypnę im serduszko, jak najbardziej. I pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem. Inaczej nie będzie serduszek.
No właśnie, no właśnie. Możecie też podbić film, napisać komentarz. Jak będzie jakiś komentarz spoko, to przypnę oczywiście serduszko oraz przypnę ogólnie do sekcji, w sekcji komentarzy. Plecak, plecak, ty coś wziąłeś dla niego? Dla Meksoma w ogóle? Mam nadzieję, że ty kaszela też nie zabrał.
Znaczy nie, ja nie brałem ze sobą plecaka, bo myślałem, że tutaj się nie dostaniemy, nie?
Aha.
Bo byłem przekonany, że Meksoma nie będzie w domu.
Już byliśmy umówieni.
Dobra, chodźmy może na dół, bo ja tam widziałem i możemy sobie poglądać telewizję albo pograć w PlayStation.
Byliśmy umówieni.
Tam miałeś na dole.
Ale on będzie oglądał swoją tą dobranockę. Możemy na dwór iść. Gdzie on jest?
Ja tam jeszcze w Valoranta zagrał.
Ej no, Valorant.
Gdzie on jest?
Czekaj, bo to ma 2,30 z sali, ten telewizor, nowy telewizor, ten bogolu zasrany, jak ja nienawidzę bananów.
Ty, co on robi? Co on robi?
O. No to jest jego codzienna rutyna.
Jak on ma na imię? Jak on ma na imię?
Adam.
Adam! Ogarnij się!
O! Nie.
Adam.
Adam!
No i!
Dlaczego wskoczył?
Co?
Jezu, jak on to zrobił?
Ej, ej, bo ja...
Nie no, małpa z niego, nie? Dobra, chodźcie, chodźcie do środka.
Adam, bo ja będę miał...
Ten twój brat w końcu już poszedł tam na górę do tej toalety, czy co on chce tam?
Nie wiem, szczerze mam go gdzieś. Nie, aż dopóki mu się nic nie stanie.
Dobra, chodźmy tu, jak przyjdzie, to mam nadzieję, że ten... Ale on, jakie on ma długie włosy w ogóle, nie wiem, czy widzieliście, kochani, że on ma takie długie włosy. Ale serio.
A czekaj, Meksom, czemu twój brat idzie do kibla? Ile on ma lat?
3 chyba?
Dlaczego idzie do kibla, jak ja widziałem, że on pampersa ma?
Chyba, ty nie wiesz, ile twój brat ma lat?
A on ma pampersa.
Ja na niego nie zwracam uwagi przecież. Ty myślisz,
Aha.
Ale po co idzie?
dlaczego ja nigdy o nim nie mówiłem?
No, ogółem no.
Czekaj, idę sprawdzić, co on tam...
No i co dalej ogółem? Nie tak patrzysz.
Co ma być? Nie wiem.
Panowie!
To
Co on zrobił?
Bo nam
co znowu zrobił?
chyba Elektro przyszedł!
O!
O cię.
Elektroda! Czemu Irokeza zrobił?
Elektro Mek!
Ty się bawisz w tego. Jak miał? Wiesz, o kogo mi chodzi.
No wiem, Elektro.
Elektro! Spider-Man! Ty, ale masz Irokeza, nie? Za to szacun, żółwik mały.
Ej, jeszcze taki dywanik.
Żółwik?
Taki dywanik w kolorach Spidermana.
Właśnie, zlewasz się, będziesz mógł wpaść chowanego i nikt cię nie znajdzie. Nawet twój tata, bo dać cię nie chce. Rozumiesz?
No, możliwe.
A te potem wyślę i wyślę koledze takiego, co też miał taką fryzurę, czekaj. Selfie. O, popatrz, a i tak patrzę w dół, dobra, zrobię screena twojego Irokeza. Tyk. <laughs> Elektroda. To jest dziwna nazwa, elektroda, nie?
Czy, a mu wszystko okej? Bo tak w sumie na niego uwagi nie zwróciliśmy.
Co ty robisz? Co ty robisz, Meksom?
Jak są?
To.
Co ty robisz?
Nie wiem. Mam upośledzonego brata.
No, one tylko jest upośledzone.
Czekaj, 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 czekaj. Masz nowego Switcha i nic nie mówiłeś?
Ile ty masz szaf?
Jak nowego?
Ty banan!
Czemu ty masz tyle szaf? Po co ci tyle szaf?
Jaki banan? Lepsze pytanie. Czemu te szafy są powieszone? Ja nawet nie pytam.
To pomysł moich rodziców.
A, to ten mały pewnie Power Jumper.
Jakiś taki design?
Ej, on ci monitor skacze. Rozlał ci się ekran na jednym.
Młody!
Ukradł.
Dobra. Ej, to czekaj, patrz to. On ma laptop <laughs> i ma tu mleko. Ja wiem, jak go przykabacić, stój.
Dobra.
Będzie ciumkał.
Zabieramy jemu wszystko.
O tu młody.
Zabieramy mu zabawki.
Młody.
Idę sprawdzić.
Adaś, Adaś. Patrz, co mam. Zabiorę ci to, jak nie przyjdziesz. Chodź lepiej za mną. Ej, nie, on gryzie.
Jest.
Ej, on gryzie, on gryzie, on gryzie, on gryzie. Zostaw go! Zostaw go!
On ma nerfa ogólnie, jakby co.
Masz tam, masz tam.
On ma nerfa.
Ej, tak w ogóle muszę ci coś powiedzieć. Masz L jak na złotej 44.
Czemu on ma klamkę w ręce?
Co to jest?
Czemu on ma klamkę w ręce?
To jest nerf. On ma nerfa, on ma nerfa, on ma nerfa.
On nie miał klamki, on miał monitor.
Oddał ci... Ale weźcie, jak Yoru w ogóle znerfili. I Omena.
Czekajcie.
Ty, a
Czekaj, ja otworzę ci okno, Meksom.
dlaczego hasło do twojego Valoranta to jest...
Młody!
A?
Co ty robisz?
Ja nie mam hasła do Valoranta. Coś ty
Nie,
Ej, patrz, co
zrobił.
właśnie...
młody robi. On na drzewo znowu wszedł.
Ej, Filip, rozumiesz to, że...
Meksom, czekaj. Oła.
O Boże, nic nie jest?
Ej!
No powaliło go.
Co on robi?
Paweł będzie skakał.
Czekaj, a tam do niego idę.
O kurde.
Na dach wszedł!
O kurde.
Na dach!
O kurde, nie jest najlepiej. Nie skacz, nie
O!
Filip, uważaj!
próbuj, nie próbuj! Nie!
Nie, to jest nieodpowiedzialne, Adaś. Nie skacz.
Życie jest piękne.
Nie!
Życie jest piękne, Ada.
Jest piękne właśnie.
Nie! Nie!
Nie rób tego. Adaś.
Nie!
Adaś. Ty mały...
Wiem, kto jest twoją ulubioną postacią z Demon Slayera, bo mi Max mówił.
Chodź tu, Adaś.
Wiem, że kochasz Rengoku Kyojuro. Nie!
Nie! Jak mu się nic nie stało?
Gdzie on jest?
Tutaj.
Ej, ten młody to serio jak z jakiś elektroda. On się zatrzymał.
Ej, Filip.
Oj.
On zaraz zacznie ryczyć, on zaraz będzie ryczyć.
Łe, łe,
Daj mu to mleko, daj mu to mleko!
Ej, nic!
Gdzie jest to mleko?
łe,
Mleko mu daj!
Skoczka, skoczka!
łe,
No chodź tu, dawaj, szybko, rzuć mi go!
Gdzie jest to mleko?
Rzuć go przez okno, proszę cię, rzuć go przez okno, tylko przez
łe,
Jego stary poszedł przez mleko!
okno! Przez okno!
Ja wiem!
łe,
Przez okno!
Czekaj!
Meksom, przez okno! Szybko!
Czekaj!
Szybko, bierz!
Mekson, szybciej!
Bo już sąsiedzi się drą!
łe,
Masz to, nie wiem, gdzie jest
Dawaj!
łe.
Au!
mleko!
O! Ała! Ała!
Wstawaj!
Ała! O! Nastawiłem. Co ty zrobiłeś? Ty we mnie rzuciłeś? Przypominam, że on jest plastikowy, ten miś.
Powiedzieli rzuć, to rzuciłem.
Ale tablet!
On cię uderzył, człowiek.
Jaki tablet?
Mekson, uważaj!
A!
Nie, ty, twój brat jest niepoważny jakiś. Ty mały skurczybyku.
Jezus Maria.
Chodź tu.
Dzwonię do rodziców.
On trzyma nerfa! On ma nerfa!
On przejął dom. Uwaga! Uciekaj!
Uciekamy, uciekamy, uciekamy!
Kryj się, kryj się.
Dobra, bawię się w...
Jezu!
To całym! Ja się bawię w chowanego, czekaj, czekaj, czekaj.
Sage zrobiła sajta! Sage zrobiła sajta!
Cicho bądźcie, cicho bądźcie. Dobra. Chodź się schowamy w jego zabawki.
Się nie ruszamy to nas.
Baram. Dobra, kamienna twarz, nie ruszamy się, może nam się uda. On się ogląda, myśli chyba, że my jesteśmy jakimiś posągami.
Czekaj, udaję zabawkę.
Cicho bądź.
Cię! Nie do mnie!
Ej! Ej!
Łe, łe, łe,
Na górę idziemy!
łe, łe,
Ty mały ty... O!
łe, łe.
Ona niech tam
Ktoś mnie trafi.
Dawaj skrzynkę!
zostanie, skoro...
Ty! Karnet ci się odblokował!
No.
Musi wysłał karneta!
O!
Widzicie, wysłał karneta!
On umie nerfem! Uciekaj!
Co?
Uciekaj! On umie strzelać tym nerfem!
O Boże! On właśnie rozwalił szybę!
On mnie trafił!
On właśnie rozwalił szybę!
Ja prawie dostałem, ja mam mało serduszek!
O! O, hit! Gdzie jest telefon?
Ja mam mało serduszek!
Gdzie jest telefon? Gdzie jest? Gdzie jest?
Meksą okno! Meksą okno! Okno zobacz!
Chodźcie!
Ej!
Okno!
Co?
Stójcie, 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 stójcie!
Ej!
Mam pomysł.
Uspokój się!
Mam pomysł, czekaj.
Oła!
Nie.
Kaszojad rozwala szybę sobie.
Ej! Ej! Uspokój się!
Dobra. Chodźcie na dół tak powoli!
O!
Na kucaka na dół! Dobra. Oni mnie nie słyszą, ale ja spróbuję coś zrobić. Ja mam pomysł, to są cukierki. Może na cukierki się nałapie młody.
Myślisz, że on je zje? Przecież to nie ma zębów.
Nie wiem, trochę zatrute.
On zje wszystko, co jest słodkie.
No próchnica.
Ej, czekaj, Meksom,
Nie,
On już ma próchnicę.
macie środek,
gdybyście wy tu byli widzowie, to on by was zjadł. Ale Riz dla was poleciał, widzicie?
macie środek przeczyszczający w domu?
A widziałeś, że ja miałem gdzie, że ja tu gdzieś mam kuchnię, no chociaż nawet?
Właśnie wytrzymamy cukierkami.
To może wyjmiemy ci środek przeczyszczający i zrobimy młodemu...
Aha. Zrobimy roztwór ze soli, potem mu zrobimy
Tak.
Czekaj ta.
ała takim nożykiem i potem mu damy roztwór ze soli i będzie piszał.
Daj to. Chodź ta.
Nie, trochę to było za bardzo
Robimy.
Ty przesadzasz.
kryminalne.
Adam, Adam, ała!
No troszkę tak, troszkę tak.
O!
Adam, cukierki! Chodź!
Adam!
Chodź tu. Idzie, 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 biegnie. Dawaj przynętę, przynętę stawiaj.
Ja się schowam.
Stawiaj przynętę, stawiaj przynętę.
Chodź, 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 tutaj, tutaj, chodź, tutaj, chodź, Filip!
<laughs>
Chodź, chodź, tam, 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 tam jest, tam jest, tam jest, chodź tam.
Tam jest, tam jest, tam jest, nie, tam jest.
Szybko, szybko, przynętę dawaj.
O, kluczyk!
Tam.
Trzymam drzwi,
Dobra, dobra,
Dobra,
drzwi, drzwi, drzwi.
klucz.
teraz już cię zepchniemy go z okna, ja podejdę.
Ej, kluczyk.
Najlepiej, żeby on się patrzył na widoki, ja podejdę i go zepchnę z okna.
Klucz, nie, klucz.
Dobra, otwórz mi, otwórz mi. Ja cicho będzie.
Dobra, zamknąłem, zamknąłem, nie, zamknąłem.
Ale ja go zepchnę z okna. Cicho, jeszcze nie.
Co?
Nie, nie.
Cicho, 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 cicho.
Filip mnie po to gryzie.
Nie, nie, Filip, bo ja będę miał wszystko przewalone.
Ale nie słyszy mnie, zamknijcie się! Pody, papa!
A ty będziesz...
Ups. Chyba se coś zrobił.
Filip.
Wszystko pójdzie na ciebie, ty będziesz aresztowany, nie ja.
Wiesz, że przemoc domowa jest...
Pa, pa.
To nieprawda, to nieprawda.
Nie, on tu idzie.
A to będzie... Ej, ej, on nas zamknie!
Dobra.
Zamknięte, uti.
Ej, panowie!
Zamknięte.
Co?
Filip, ty jesteś upośledzony. Zamknął nas.
A.
On patrzy w naszych plecakach!
Czekaj, czekaj.
Z bara, z bara, z bara, z bara.
Cześć, ja to
Dawajcie wszyscy na 3, 2, 1 i...
Jeden!
O ty mały! Chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj.
Chodź tu, chodź.
Jak cię złapię, to nie raczej już jesteś blisko.
A dostałem tam.
Już... Mam cię!
Ale na tyłek bar.
Trzymam cię! Chodź tutaj, chodź tutaj. Teraz idziemy, co idziemy z nim?
Masz po tyłku.
Chodźcie go przywiążemy do płotu.
Łe, łe,
Do płotu, chodź mały.
Ej, nie chceć!
łe.
Dobra, teraz tutaj idziesz i będziesz siedział, rozumiesz?
Jezus Maria! Au!
Dobra, syk sznurek, bla bla bla. No i co teraz?
A ja ten sznurek się nie spali?
Co masz do powiedzenia? No nie, bo to...
On się zaraz spali.
Wykupy.
No to damy tak metalowy. D, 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 d. Metalowy.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ej, bo czemu on się teraz nie rusza, jak damy metalowy?
Ręce do góry.
No jak się nie rusza? Uż! To nie jest nerw, to nie jest nerw, to już nie jest nerw.
To już jest broń.
Oła!
Chodźcie tu, chodźcie tu, chodźcie tu, chodźcie tu. Musimy pożegnać odcinek drugiej części.
On kupił Wandala w pierwszej!
Jeśli będziemy widzieli.
On kupił Wandala w pierwszej, Filip! Uciekaj! On się rozwiązał.
On tu idzie, on tu idzie.
O, co to? Skąd on auto wytrzasnął?
Co znowu twój stary kupił?
Ej, kurczę, jak nim...
Co to jest? Dobra, trzeba znowu na cukierki masz. Chodź! Ej, Adam, cukierki!
Nie, misklik!
Adam! Adam, cukierki!
Dobra.
Adam!
Widzimy się w kolejnym odcinku, się z wami żegnamy i co?
Cukierki, chodź! Cukierki!
Pa, pa!